Siemanko moi drodzy, skoro odpaliliście ten filmik, to prawdopodobnie chcecie znać moją opinię a propos największej ściemy ever Hollywood wszechczasów na zawsze, always. Lewica ma pretensje do Hollywood i prawica. Lewica i prawica, obie mają te grupy pretensje do Hollywood o zupełnie coś innego, prawda? Lewica tam czepia się, że jest, nie wiem, za mało kobiet reżyserów, albo za mało, nie wiem, Hindusów scenarzystów, mają jakieś tego typu pomysły, nie? Z kolei prawica narzeka, że tam jest, nie wiem, za dużo gejów w filmach, na przykład słyszałem ostatnio taki zarzut, nie? Że ej, to Hollywood to ściema, bo oni tam, nie ma tylu gejów na świecie, żeby, żeby w każdym filmie był gej. No to przecież geje to jest tam dwa procent ludności, no to tak nie jest to, o, to mi się nie podoba. <laughs> Czujecie? To jest nagle argument. Albo um, kwestie rasowe. Nie ma tylu dyrektorów czarnoskórych w szpitalach. To nieprawda, że każdy ordynator musi być czarny. W każdym serialu Hollywood robi, wiecie, afirmację rasową i tak dalej, i tak dalej. Um, no i co z tego? Niech będzie nawet serial, w którym wszyscy są czarni. Był taki film Spike'a Lee kiedyś e, o żołnierzach w czasie drugiej wojny światowej, gdzie wszyscy byli czarni. No i dobra, to jest film, dobra? Może był jeden taki oddział, nie wiem, czy to jest na faktach, czy nie na faktach, to ma być film, to ma być zabawa. Um, ja sobie pomyślałem, że jak te wszystkie grupy się, w sumie to się kłócimy o jakieś proporcje, nie? Znaczy kłótnia jest, dotyczy proporcji. Omijamy meritum. Otóż to nie jest tylko kwestia Hollywood, poprawności politycznej, nie wiem, ostatnich dwudziestu lat. To jest Hollywood od początku, od napadu na pociąg i nie wiem, co tam jeszcze było. A czy bracia Lumière może tutaj nie za bardzo podpadają, bo to nie do końca jest Hollywood, to jest raczej kino europejskie, jak sama nazwa wskazuje, więc, więc poczekajmy z tym. Wiecie, jaka jest, jaki jest problem i jakie jest kłamstwo w każdym filmie hollywoodzkim? Zawsze, jakikolwiek został wyprodukowany? Ktoś powie, że nie w każdym, dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 dziewięć. Taki, że zawsze i nie w roli drugoplanowej jest Hindus, lesbijka albo ktoś tam, tylko zawsze w pierwszoplanowej, głównym bohaterem filmu zawsze jest osoba, która coś robi. Zobaczcie, zawsze jest osoba, która działa, nie? Zwróćcie na to uwagę następnym razem oglądając film. <laughs> Taka prosta obserwacja. Zawsze jest ktoś, nieważne, chłopak, dziadek, kobieta, starzec, duch, robot, ale załóżmy, że na chwilę skoncentrujemy się na ludziach. Ktoś ma problem, jest zawsze bohater, nie? Bohater ma problem, coś go gniecie. Bohater zaczyna działać, popełnia błędy, zniechęca się, odmawia, że tak powiem, zaproszeniu do przygody wielokrotnie, prawda? W końcu decyduje się wejść w tą przygodę, decyduje się wejść do jakiegoś kręgu, to mu się nie podoba, dostaje tam po tyłku i w którymś momencie bardzo mocno dostaje po tyłku i to jest najczęściej gdzieś tam mniej więcej środek filmu i z postaci pasywnej zaczyna być aktywną, nie? Rambo przestaje uciekać, a zaczyna atakować.
Rycerze Jedi przestają tylko i wyłącznie się, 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 się gdzieś tam chować po kątach i coś tam szperać, tylko zaczynają podejmować inicjatywę, zaatakują Gwiazdę Śmierci, rozwalą ją, podejmą próbę, być może im się nie uda, być może zginą przy okazji i do niczego nie, to nie do, doprowadzi, ale próbują coś zrobić. I tak jest w każdym filmie. I jak przeczytacie sobie jakąkolwiek książkę o scenariopisarstwie, o sztuce pisania scenariusza, o dramaturgii, to zawsze to jest, nie? Pierwszy akt, drugi akt, trzeci akt. Bohater, który, którego wprowadzamy w świat, który ma perypetie, który ma konflikt, musi ten konflikt przezwyciężyć, wyciągnąć z niego lekcję i wrócić do swojej wioski z jakimś eliksirem, który, który uzdrowi wszystkich, prawda? Ale zawsze jest bohater, który musi mieć cojones, musi wyjść ze swojej strefy komfortu. To jest największa ściema Hollywood, a nie to, że jakiś Spock czy jakiś tam, nie wiem, Vader w jakiejś scenie się trzyma z kimś za rączkę, dobra? Albo to, że, nie wiem, Chewbacca zmienił płeć, bo teraz wszyscy muszą być w filmie tacy, jakie tam, wiesz, wszystkie barwy tęczy muszą być równo ukazane i, i zaraz się jakiś glat odezwie, a potem się odezwie ktoś inny, a potem jakieś L G B T, a potem ktoś powie, że za dużo jest L G B T. Puh, to tak naprawdę nigdy nie tyczy głównych bohaterów i nie jest problemem. Choćby nawet cały film opowiadał o gejach, jak nie wiem, Pryscyla, Królowa Pustyni, jeden z moich ulubionych filmów. No i co z tego, że wszyscy są gejami? Czy to każdy film ma być proporcją świata, odpowiadać, opowiadać o tym, jakie są między nami proporcje, ilu jest gejów, ile nie jest gejów, ile jest lewaków, ile prawaków, ile kobiet, ile mężczyzn, ile starych, ile młodych. To się nie da napisać scenariusza, jeśli mamy mieć tyle, tyle, że tak powiem, obowiązków na głowie. O tym ma pamiętać scenarzysta, a nie o tym, że przede wszystkim ma opowiedzieć historię, która jest inna niż życie. Jak ktoś kiedyś powiedział, że, że film to jest po prostu życie minus nuda. Tak więc musimy mieć działające postaci, które mają konflikt, coś do zrobienia. I to jest największa ściema. Dobra, to już powiedziałem, że to jest największa ściema. Czyli, ale, ale czy to znaczy, że wiecie, czy to znaczy, że ja teraz bym chciał, żeby co, żeby to zlikwidować i żeby ludzie przestali co, pisać scenariusze o bohaterach, którzy mają coś do zrobienia i mają jakiś pomysł na siebie? Nie, oczywiście, jak najbardziej. To są dobre filmy. To jedyne dobre filmy są takie, w których naprawdę jest dobry konflikt, dobrze trójwymiarowo zarysowana postać, która nie jest płaska, nie jest tylko i wyłącznie, nie wiem, nie ma w sobie tylko i wyłącznie miłosierdzia, ale ma jakiś, nie wiem, element piekła gdzieś, gdzieś schowany, ma jakiś konflikt, ma jakąś stopę achillesową, ma jakiś problem, na coś nie jest zaszczepiona, że tak powiem. Ma jakąś też ciemną stronę, może gnębi ją przeszłość, wiecie, o co chodzi. Um, I ta osoba musi pokonać konflikt i nawet jeśli polegnie, to ma wyciągnąć z tego naukę. Tymczasem, o czym dobrze wiecie, nieważne, czy mówimy o gejach, czy lesbijkach, czy katolikach, czy protestantach, czy buddystach, czy niewierzących, czy białych, czy zielonkawych, ludzie zasadniczo to chcą, i to jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 Żeby im dać spokój, dać im gwarantowany dochód podstawowy, zapewnić im ich prawa pracownicze, ich prawo do seksu, ich prawo do spaceru, ich prawo do jedzenia, ich prawo do zdrowia, ich prawo do edukacji, ich prawo do szczęścia. I nie chcą o to walczyć. Tu, tu jest pierwszy zgrzyt. Bohaterowie w filmach nie czekają na to, że ktoś im przyniesie rozwiązanie konkursu. Bohaterowie w filmach działają. I my chcemy, mimo wszystko, mimo tego, w zasadzie i ci, i ci sami ludzie w realu chcą, żeby rząd im dał te plusy różnorakie. W każdym kraju te programy socjalne wyglądają inaczej. I jak już dostaniemy te wszystkie plusy, łącznie z Kanał Plusem, to sobie siądziemy przed telewizorem i będziemy w tym telewizorze oglądać filmy, które lubimy, nie? A jakie filmy lubimy? Lubimy takie filmy, w których coś się dzieje, jest konflikt, jest bohater, jest rozpierducha, są dobrzy, są źli, walczą ze sobą, jest jakaś misja, jest jakaś idea, nie? Czyli zupełnie coś innego niż, niż w życiu tego dziewięćdziesiąt dziewięć procent. W filmie mamy zobaczyć człowieka, który nie godzi się na zastaną rzeczywistość. Chcemy, żeby Alicja wyszła z krainy czarów. Albo najpierw się do niej udała, wiecie, po coś, nie? Żeby znalazła jakiś eliksir, pokonała jakiegoś smoka, nie wiem, wrzuciła pierścień do wulkanu, cokolwiek. My nigdy nie ruszymy się z kanapy, żeby wrzucić pierścień do wulkanu, bo to mogłoby zagrozić, mógłby szef nam, mógłby na nas krzywo spojrzeć, sąsiedzi mogliby się przypieprzyć, wiecie, o co chodzi, nie? Więc siedzimy sobie w naszej strefie komfortu. Sąsiedzi wszyscy głosują za PiSem, to ja też powiem, że głosuję za PiSem. A czy zagłosuję za PiSem? To na szczęście jest za kotarą, nie? Ale gdyby tak otwarcie, no to musiałbym też za PiSem, bo ważny jest status quo. Więc nigdy nie łamiemy tego status quo, nigdy nie wychodzimy z pierwszego aktu. Nie? Zauważcie, pierwszy akt to jest taki moment najczęściej w filmie, kiedy główny bohater może jeszcze się cofnąć. Mija mniej więcej pół godziny dwugodzinnego filmu, to jest pierwsza ćwiartka i musi przejść taki moment, który jest bez odwrotu. Czyli Neo jeszcze może wziąć tą drugą pigułkę. Jeszcze może, jeszcze jest szansa, ale jak weźmie tą pigułkę, co już ją wziął, to już się nie może cofnąć. I potem kończy się pierwszy akt, czyli ten, ta życie w rzeczywistości Matrixa i on nagle budzi się, kiedy wyciągają z niego te wszyscy, wyciągają go z tego kiślu i on już nie może wrócić, nie może się z powrotem podłączyć do, wiecie, do, do rury i powiedzieć, ok, to ja wracam teraz do tego, wiesz, software'owego snu. Znaczy teoretycznie Cypher potem wraca, ale to jakoś jest dziwnie opisane, bo w oryginale, w oryginalnej powieści, która była, znaczy w takim super scenariuszu od razu napisanym na trzy części, to Cypher miał jeszcze przez dwójkę i przez trójkę działać. Oni y, tą postać Cyphera, zresztą bardzo ciekawą, ograniczyli do pierwszej części Matrixa, bo tam chcieli to jakoś przyciąć tak, żeby coś tam był konflikt, żeby Cypher wystawił Morfeusza do walki. Nie? Zresztą o Matrixie będziemy chyba jeszcze mówić w tej serii. No ale okej, chcemy być pasywni i chcemy oglądać nasz, nasz telewizor, w którym będziemy oglądali aktywność. Chcemy patrzeć na coś, czego nigdy byśmy nie wypróbowali w życiu.
Coś jak z porno. Jaka z tego puenta? No chyba tylko taka, że musimy się zastanowić, czy chcemy być widzem, czy aktorem w naszym życiu. Tomasz Agencki, do zobaczenia.